Cześć, dzisiaj chciałam się pochwalić moimi trzema nowymi zakupami. Pierwszy to jest ten piękny rhipsalis. Macie tutaj nazwę pokazaną. Jest bardzo ładnie wybarwiony. Taki ma czerw-, taki ma czerwony odcień liści. Zresztą zobaczcie na te liście, jakie są grube, duże, takie mięsiste. Nieco przypomina rhipsalisa elliptikę, którego za chwilę Wam pokażę. Kształtem liści, ale u elliptyki one są mniejsze, nie są takie mięsiste. Trochę tutaj wymiarów, żebyście też y, mogli zobaczyć, jak duże są te pędy. Więc tak prezentuje się ten rhipsalis. Następny to grubosz. Jest to grubosz Barklyi. Tu u góry takie postrzępione, to jest przekwitły kwiat. Niestety nie było mi dane zobaczyć, jak kwitnie, bo już przyjechał do sklepu taki przekwitnięty. Ciekawy ma pokrój, liście są bardzo zwarte. Jak widać, pomiędzy liśćmi wychodzą młode odnóżki. Po angielsku potoczna nazwa to zabandażowany paluch. A tak wyglądają bez kwiatów przekwitłych. I ostatni nabytek to jest to sedum obesum. Również no, przyjechał taki właśnie trochę poszkodowany, dlatego postanowiłam dla siebie go zachować. Ale jak widzicie, już nawet tam, gdzie doszło do uszkodzenia, tworzy się już nowa rozeta. Dajcie mi znać w komentarzu, która roślinka Wam się spodobała, bądź nie i czemu. I to wszystko na dzisiaj. Do następnego razu. Cześć, pa!